Hej, witajcie w kolejnym odcinku tej serii. Jak zwykle przedstawię Wam 3 proste pomysły na zdrowe posiłki i tym razem będą to słodkie przekąski, słodkie desery. Jako pierwszy deser proponuję bananowe sushi, do którego będziecie potrzebować jednego banana, łyżkę masła orzechowego oraz razową lub wieloziarnistą tortillę. Ja akurat ją kupiłam, ale najlepiej samemu przygotować taki placek. Smarujemy tą tortillę masłem orzechowym, banana obieramy i kładziemy na tym placku, po czym zawijamy delikatnie w rulon. Wkładamy tą rolkę do lodówki na 15 minut, aby następnie móc ją pokroić bez rozlatywania się w kawałeczki sushi. To jest tak dobre, mówię Wam, że mogłabym tylko to jeść. Kolejna opcja to kuleczki jaglane, czyli potrzebujecie oczywiście kaszę jaglaną, banana oraz posypki, takie jak wiórki kokosowe czy inne dowolne, na przykład zieloną herbatę, cynamon, kakao. Banana kroimy w plasterki i gotujemy z kaszą. Po ostudzeniu blendujemy tą papkę na taką pulchniejszą, delikatną masę. Po czym formujemy kuleczki. Niezbędna tu będzie woda, bo będą nam się łapki mocno kleić. I takie ulepione kulki maczamy w ulubionej posypce. Ja osobiście uwielbiam wiórki kokosowe. Smakuje to trochę jak Raffaello dietetyczne. No ale wkładamy wszystko później do lodówki na 2 godziny, żeby nam te kuleczki stwardniały. Po tym czasie wyjmujemy, no i zajadamy. Ostatnim zdrowym deserkiem są ciasteczka, do przygotowania których będziecie potrzebować 2 szklanek płatków owsianych, trochę siemienia lnianego, słonecznika, rodzynek, jedno jajko, łyżeczkę miodu oraz rozgniecionego banana. Wszystkie składniki mieszamy porządnie i potem formujemy kulki, które lekko spłaszczamy i układamy w foremce wyłożonej papierem.
Pieczemy w piekarniku w 180 stopniach przez 15 minut. Ciasteczka są przepyszne i żeby dłużej postały, to polecam Wam włożyć je do słoiczka, w którym bardzo ładnie zresztą się prezentują.
I'm on the run away from the sun.
Koniecznie napiszcie na dole, który pomysł najbardziej Wam się spodobał i oczywiście jakie posiłki chcielibyście w następnym filmiku.
I'm running on the storm of lost and found. I'm running on the game of play rewind. I'm on the run again. I'm running from the sun, I'm running from the moon. I'm on the run again. I'm running from your world.